Coś nie tak?
Obawiam się, że wszystko, a ciebie nie da się już uratować.
E?
Dlaczego do góry nogami?
E, cóż.
Tak, tak, na pewno. Nie przymęczaj się, bo jak jeszcze trochę pomyślisz, to ci para z uszu pójdzie. Ej! Konfiskuję zakazane przedmioty. Że co?
Nowe zasady.
A niby w jakim to języku? Elfickim? Wygląda jak w dyniogłowym. Ludziska, sprawdźmy, kto z was jest najstarszy. Napiszcie w komentarzach, ile macie lat. Zostawcie lajka, jeśli chcecie wiedzieć, ile my mamy lat. I nie zapomnijcie o subie, bo inaczej nigdy się nie dowiecie. Co to ma znaczyć, że żadnej magii w domu? To znaczy, że żadnej magii w domu. Kto o tym zdecydował? Wszyscy.
Absolutnie wszyscy. Nawet sąsiedzi głosowali.
I nie tylko oni. Zdrajcy. Oni po prostu chcą żyć.
I my też.
To jest naruszenie moich praw! To czas znaleźć sobie nowe hobby. Najlepiej takie, które nie doprowadzi do końca świata. E, uch, uch, mm. Co to ma być? Nawet moje karty są zabronione. A... Ugh. Ugh. To są moje magiczne księgi.
Już nie twoje.
Ugh. Ugh. Zachowują się jak dzieci. Hmm, hmm.
A czemu tylko zachowują? Dobrze, amulet przygotowany, skropiony miksturą. Teraz muszę go tylko na kimś przetestować. Tylko na kim? Hmm. Oto moje manekiny. Jazda próbna. Cześć chłopcy, mam dla was niespodziankę.
Wolimy nie. Ostatnim razem przy twojej niespodziance nie mogliśmy się pozbyć brodawek. No, chociaż żabie udka były pyszne.
Mówiliście, że puściliście je wolno.
<laughs> No, tam jest całkiem przestronnie. <laughs> I czemu nam to dajesz?
Tak po prostu.
Podejrzane. Aha, darmowy ser jest tylko w pułapce na myszy.
Ale to nie ser.
No, to jest argument. Wow.
Śnieżka, Śnieżka, chodź, obiad, Śnieżka. Co ty robisz? Oddaj! <gasps> Co się z wami dzieje? Co z wami, chłopcy? Patrzcie!
Gugu guga. Uuu, guguga.
Chłopcy!
Guguga.
Znowu graliście w grę co silniejsze, głowa czy ściana? Nadal się zastanawiam, jak to jest, że ściana zostaje zwycięzcą.
Gu? Guguga?
Zachowują się dziwniej niż zwykle. A myślałam, że gorzej już nie będzie. Magagago.
Jezu, niech ktoś wyłączy ten alarm! Zaraz mi uszy odpadną! Skąd wiedziałaś, że to zadziała? Logiczne, jeśli zachowują się jak dzieci, to należy ich traktować jak dzieci.
Como tal.
Potrzebujemy pomocy. Pilnej.
A co się zmieniło?
Ty tak serio?
No, ja was zawsze takimi widzę.
Nigdzie nie idźcie, przyniosę kozę z ogrodu. Pokażę wam wasz obraz.
To na pewno kosmici!
A niby to ich przedstawiają jako rozumnych.
Nie, nie, to ich eksperyment, żeby zrobić z dorosłych dzieci. To chyba coś im nie wyszło, już na etapie wyboru dorosłych ludzi. A może to wirus?
Tylko że trochę wybiórczy. Tym razem głupcy nie mają szczęścia.
A gdzie Ela?
Że od razu się nie domyśliliśmy?
Myślicie, że to ona zrobiła?
Głupie rzeczy, które powodują różne kłopoty? Tak, myślę, że to ona. Musimy znaleźć tego problematycznego magika. Aj, aj, aj! Pośpieszcie się! Au! My szukamy Czarnieckiej, a wy w tym czasie jesteście niańkami. Powodzenia!
No, zdecydowanie tego potrzebują. Nie może być aż tak źle, prawda? Ta, załatwimy to. Za mamę, za tatę. No dalej, za mamę.
Kaka, kaka, kaka.
Nie poradzę sobie!
Mogło być gorzej.
Kupa przyszła.
Nie, nie mogło.
Poszukiwania poszukiwaniami, ale piękno na pierwszym miejscu. I jak idzie? Hehehe, cześć! Piękna? Gdzie jakieś oznaczenie, że to przedszkole? Co tu się dzieje? <gasps> Fu! Zostaw! Jaka? Tak, miło cię poznać, tu Kasia. A teraz idziemy. <laughs> Nie, nie. Ej, wstawaj! Nie. <laughs> Jeśli w dzieciństwie zachowywaliśmy się tak samo, to dziwię się, że gdzieś nas nie oddali. <laughs> Uuu, zabawa!
I jak to się stało?
Chciałabym wiedzieć.
Czyli nie znalazłyście naszego przewodnika po świecie szaleństwa i zła?
Widzę, że nie tylko ja nie nadaję się na tropiciela. <gasps> Stój, chodząca katastrofo!
Ej, a ja? Jestem jeszcze za młody na dzieci!
<laughs>
Uff, to najstraszniejsza rzecz, jaką w życiu widziałem.
Grać!
Nie.
Grać!
Nie!
Eee, grać!
No, zejdź ze mnie, ty trudne dziecko!
<laughs> Trampolina!
Pomocy!
<laughs> Skacz! No skacz!
A, zostałem trampoliną.
Aj! A, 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 a,
<laughs> Nawet już przestał mi przeszkadzać Cartoon Cat. Przynajmniej było ciszej i spokojniej. Chyba się u mnie pojawiła nowa fobia. A ja myślę o pozbyciu się starej.
Dlaczego wszyscy są dziećmi? Szczerze mówiąc, to nie wiem. I dlaczego mnie to nie dziwi? Najwidoczniej coś poszło nie tak. Czyli zgodnie z oczekiwaniami, jak zwykle. Czarniecka, zamknij to przedszkole! No, ale ja... No jasne. A ty dokąd? Z daleka od tego miejsca. A co z nimi? Jesteś teraz za nich odpowiedzialna. Kto wie, może nawet przeżyjesz. A! A wy co? Ludziska, pomóżcie Czarnieckiej. Napiszcie, jak zatrzymać to przedszkole. I zostawcie lajka. Może to pomoże. Chociaż Czarnieckiej nic już nie pomoże. Zostawcie suba. Co się teraz stanie?
¿Qué les pasa?
A on jest głupi? <laughs> Czy on się śmieje? <laughs> Jest śliski.